Narzędzie GUGIK NMT pozwala na wykorzystanie usługi NMT, jest to akronim od numerycznego modelu terenu, uruchomionej przez Główny Urząd Geodezji i Kartografii. O samej usłudze możecie przeczytać więcej w artykule, do którego link znajduje się w opisie filmu. Samo narzędzie ma trzy funkcje. Pierwsza umożliwia sczytanie koordynatów w miejscu kliknięcia. Jak widzicie, tych koordynatów możemy przechowywać nawet kilka, a następnie zapisać je jako warstwę tymczasową i dodać tym sposobem do projektu. Druga funkcja pozwala na przypisanie kolumny zawierającej dane o wysokości nad poziomem morza do już istniejącej warstwy punktowej, co też sobie teraz wykonamy. Wystarczy, że z listy dostępnych warstw wybierzemy warstwę punktową, a następnie klikniemy na zielony play. Otwórzmy tabelę atrybutów. Jak widać, oprócz dwóch kolumn z koordynatami w naszej tabeli atrybutów pojawi się także kolumna z nagłówkiem NMT WYS, która zawiera wspomniane przeze mnie dane o wysokości nad poziomem morza. I wreszcie ostatnia funkcja pozwala na wygenerowanie linii profilu topograficznego. Wystarczy zaznaczyć stosowną ikonkę, wyrysować linię projektowanego profilu w oknie mapy, zatwierdzić rysunek prawym przyciskiem myszy, określić interwał, czyli odległości między punktami. I tym sposobem uzyskujemy dane wynikowe. Dane te możemy zapisać bądź to jako warstwę CSV, bądź wygenerować na ich podstawie rysunek profilu podłużnego, który to rysunek również możemy zapisać jako plik graficzny.